No dobra, to lecimy, nie? Dzień dobry, dzień dobry.
No lecimy, lecimy. Dzień dobry bardzo.
Dzisiaj jesteśmy w trochę innym layoutie, z tego powodu, że ja nagrywam z telefonu, jak bieda youtuber. Ponieważ dzisiaj mamy taką krótką relację z konferencji, która się nazywa ContainerDays w Hamburgu. To jest trzeci dzień, ostatni, więc już jest troszeczkę mniej ludzi. Ale co zrobimy? Zrobimy sobie taki mały przegląd, co się tu dzieje. Więc pozwólcie, że moja bieda kamera zmieni ustawienie i będziemy robić taki live show, prawie live show. Konferencja nie jest duża, znaczy zależy, jak się na to patrzy, około 1300 ludzi jest, więc to jest całkiem sporo. Natomiast jeżeli chodzi o wystawców, nie jest ich jakoś bardzo dużo. Jest natomiast bardzo dużo talków, jest, o ile się nie mylę, 6 tracków, a właśnie ludzie wychodzą z tych tracków, więc my tam zaglądniemy za chwilę, zobaczymy, jak wyglądają sceny. <clears throat> Talki są, jak to zwykle, bardzo różne. Powiedziałbym, że możemy zobaczyć talki, które są naprawdę fajne, ale możemy też widzieć talki, które są słabiutkie. Talk, który mi utkwił w pamięci, był na temat KubeEdge i device'ów IoT, o czym mówiliśmy w ostatnim odcinku.
Mhm.
Miało być fajne demo, które miało pokazać ilość podniesionych rąk do góry na publiczności. I no nie zadziałało. Grafana działała. To wszystko, co działało. Więc tak troszeczkę, tak, chociaż coś, tak. Tak troszeczkę, no byłem, powiedziałbym, zdegustowany, bo jednak przykładamy się do naszych prezentacji, przykładamy się do naszych dem, ale jak widać nie wszyscy. Ale to taki mój malutki rant. Generalnie całkiem ciekawe doświadczenie. Na przykład dowiedzieliśmy się, o Rafał, zagadka dla ciebie. Gdzie Deutsche Bahn hostuje swoje serwisy?
Mhm. Niech zgadnę, w Cloudzie.
Nie, chciałbym, ale nie. Otóż AWS i Azure. Więc padło bardzo dużo pytań, dlaczego krytyczna firma dla bezpieczeństwa, można powiedzieć, Niemiec, hostuje swoje serwisy w amerykańskich u amerykańskich vendorów. Więc jest, do czego zmierzam? Jest duża presja, tak to wygląda, na przechodzenie na europejski rynek. Dobra, sala opustoszała, więc teraz wejdziemy. Będę cicho przez chwilkę, ale pokażę Wam jedną z sal.
Powiem Ci, że podobają mi się te sale. Ja lubię takie sale, które mają taki ciemny klimat, masz duży ekran z dużą prezentacją, to zawsze fajnie wygląda.
Tak, to jest główna sala, taka centralna. I teraz pójdę, znajdę drugą. W ogóle popatrzcie, jaki ciekawy wystrój jest tutaj. To jest taki stary hangar, stara hala fabryczna. Ma to niezły klimat. W pierwszym momencie, jak wszedłem tutaj, to było tak, ale potem jak zacząłem patrzeć na to, no to przyznam, że ma to fajny klimacik, ma to taki swój urok. Więc to fajnie wygląda. Idziemy teraz do kolejnej salki. Jest ich, tak jak mówiłem, o 5. O, tutaj mamy piękny rozpisek. Więc na szybciutko sobie to wskoczymy, bo tu się coś zaczyna zaraz. O, taki szybki przegląd. Przełączę się na moją mordę. Proszę bardzo, przykro mi. Musicie cierpieć. Będzie teraz czekam na moment, żeby wyjść. O, jest. Dobra, wyszedłem. Pójdziemy sobie teraz na stoiska, zobaczymy, jak to wygląda, jak to jest ułożone. Jest to troszeczkę ciasno jednak, mimo wszystko, ale mimo wszystko klimacik jest bardzo fajny. Kelsey Hightower miał keynote'a, bardzo ciekawego. Otóż keynote był związany, tak naprawdę tytuł keynote'a był „Dlaczego cały czas jeszcze gadamy o kontenerach?”
O to chciałem zapytać.
I konkluzja była taka, że mamy jeszcze dużo do zrobienia w kontenerach, w konteneryzacji, w mikroserwisach, w tym podejściu. Jako przykład podał na przykład to, co Apple wypuścił nie tak dawno, czyli natywny silnik kontenerowy. Nie? Więc to był taki talk właściwie o jego predykcjach, gdzie jesteśmy, gdzie będziemy, gdzie powinniśmy iść. Było to bardzo ciekawe do posłuchania. Przyznam, nie powiedział jakoś szczególnie dużo, bo prawie że połowa jego talka była poświęcona na Q&A. Więc to też było fajne, bo ludzie mogli zadawać pytania, zadawali różne pytania. Więc to była taka ciekawa formuła. W ogóle odnośnie Q&A, to jest fajnie to zorganizowane, ponieważ każda sala ma swój, że tak powiem, pokój w Slido.
I zadajemy pytania nie poprzez, nie wiem, podniesienie ręki i ktoś biega z mikrofonem, tylko pytania się pojawiają właśnie w tym Slido. Ludzie głosują, które jest fajniejsze i te najfajniejsze są, tak powiem, wybierane do zadania tego pytania. Fajnie to działa, tak muszę przyznać. Byłem zaskoczony, w sumie widziałem coś takiego chyba po raz pierwszy, przynajmniej tak aktywnie, sam uczestniczyłem w tym. Dobra, teraz przejdziemy sobie szybciutko przez stoiska, bo tu jest trochę więcej ludzi, ale trudno, zobaczycie też to właśnie, jaki jest tłok. O, mamy takie dwa rządki tutaj. Mamy, co mamy? Mamy Portworx, mamy Kubernetes, mamy Perfect Scale, CloudSmith, mamy kupę fajnych stoisk, ciekawych, Linbit, SysEleven, CloudSmith już mówiłem, Servala. To jest jedna z salek, tam jest AM, tam się idzie po AM. Takie se, ale lepsze niż na KubeConie, to zresztą nie jest trudne. Więc tak naprawdę mamy tutaj sporo takich różnych fajnych Raspberry rzeczy. Było oczywiście parę konkursów. Wreszcie widziałem, że ktoś rozdaje Nintendo dwójkę Switcha w końcu. Także tak, o, tutaj w tej maszynie udało mi się wygrać trochę rzeczy z HashiCorpa. Jako osoba zaangażowana w OpenTofu mogę powiedzieć, tak, jestem zadowolony. SUSE, z którym mieliśmy też fajną dyskusję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę, naprawdę bardzo fajne miejsce, o, takie koszulki są do zdobycia, więc jest naprawdę, naprawdę elegancko. Nie ma, czego nie ma? Nie ma dużych graczy na tej konferencji. Dużych graczy w tym sensie, że na przykład nie ma stoisk, nie wiem, o, powiedzmy AWS-a, nie ma Google'a, nie ma Microsoftu. Czy to jest źle, czy dobrze? Szczerze mówiąc, nie mam na ten temat jakiejś jednoznacznej opinii. Może lepiej, że ich nie ma, bo nie dominują nad innymi stanowiskami, no bo oczywiście oni mają duże pieniądze, więc mogą to zrobić. Natomiast no właśnie, jest miejsce dla innych, nie? I to też jest fajne, bo tutaj są też powiedzmy takie lokalne firmy, o tak tutaj zaraz wam pokażę, firmy czy takie organizacje powiedzmy jak Tax IT, którzy są takim, o, tam widać Open Topic, którzy są takim, powiedzmy, koordynatorem, czy albo inaczej, resellerem wielu rozwiązań, ale też mają swoje serwisy. Kilka takich firm tutaj jest. Myślę, że to jest dosyć, dosyć też istotne. Więc tak, z mojej perspektywy naprawdę konferencja udana. Nie tania, ale udana. W przyszłym roku będą co najmniej dwie. Będzie jedna w Londynie w styczniu, w lutym. Będzie też jedna znów w Hamburgu. W Hamburgu są co roku, w Londynie będzie pierwsza. Terminy, tak jak mówię, luty, Londyn, wrzesień w Hamburgu. Najczęściej jest właśnie we wrześniu. Tutaj będzie taka konferencja w tym samym miejscu zawsze. Więc tak, myślę, że można polecić. O, pokażę Wam jeszcze mapkę, bo akurat teraz jest zasłonię. O, właśnie się zasłoniła. O, właśnie się odsłania. Dobra, jak widzicie, to jest na żywo. Jest dużo rzeczy, które się dzieją. Mamy tak, K4, 3, P1, K2, K1, K6. No to są sale, gdzie są prelekcje. No i tak to sobie tutaj wygląda. Ale relacja, co?
Nie no, super, naprawdę.
O, coś lepszego Wam jeszcze pokażę. To jest konferencja IT, tak?
O, no ale to jest klasyka. Wiesz, naturalnie
To jest klasyka, musi tak być.
musi tak być.
Musi tak być.
To się musi zawsze stać.
Musi tak być, to jest normalne. Więc tak, to jest jak najbardziej coś, co się zawsze tutaj wydarza. Kogo tu spotkałem? Całkiem sporo fajnych osób. Spotkałem też osobę, z którą byłem zaskoczony, że się spotkałem i nie chciałem się spotkać, ale nie będę mówił o tym, mówię. Spotkałem naszego keynote speakera na KCD Warsaw, na które oczywiście serdecznie zapraszamy. Pamiętajcie też, że w przyszłym tygodniu jest Tada, więc tak, czuję się jak jakiś, nie wiem, muzyk na tournée, tylko że moje tournée jest po konferencjach. Z tematów konferencyjnych jeszcze taka nowość. W październiku będę się, że tak powiem, produkował na AWS Community Day Georgia w Tbilisi, więc też fajnie. I co? I to chyba tyle troszeczkę z mojej strony tutaj na tej naszej relacji. Czekajcie, spróbuję tylko zobaczyć, czy... O, jest, tak, myślę, że jest możliwość. Pewnie nie będziecie słyszeć, ale pokażę Wam stoisko Kubernetica z naszymi tutaj znajomymi. No i tutaj jest też jedna osoba, która koorganizuje KCD Istanbul.
Więc też dużo osób związanych z CNCF-em, ambasadorzy, organizatorzy KCD, organizatorzy grup. No, jednak to jest mimo wszystko konferencja o mikroserwisach, o kontenerach. Wiadomo, CNCF jest bardziej związany z Kubernetesem, ale no generalnie to jest ta sama podstawa, nie?
Mhm.
No, więc tak to wygląda. Nagadałem się. Jeszcze zrobimy jeden rzut na cały teren. Parę rzeczy zrobiłbym inaczej, ale to jest moja opinia.
Mhm.
Wiadomo, jak każdy Polak wiem najlepiej, jak wszystko zrobić, tak? Więc tutaj się nie czepiam. Myślę, że naprawdę zrobiona jest tutaj świetna robota, jeżeli chodzi o organizację, o to, co się dzieje też i wokół konferencji. Oba pierwsze dni, czyli wczoraj i przedwczoraj, były tutaj jakieś takie after party, jakaś taka imprezka, jakiś taki zespolik tutaj też grał i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No ja niestety nie uczestniczyłem w tym, bo wstając o 3:00 nad ranem, żeby tutaj dolecieć, no paliwo mi odcięło w pewnym momencie, więc poszedłem sobie lulu.
Normalnie. Mhm.
Więc tak to wygląda, słuchajcie. I w sumie jestem zadowolony z tej relacji, bym powiedział. Następnym razem może nam się uda zrobić to nawet w formie live'a. Może uda nam się kogoś zaczepić, żeby pogadać, zobaczymy. Ale na razie wydaje mi się, że to, co było fajnego do pokazania, pokazaliśmy.
Mhm. Mhm.
I tak.
No i tyle. Nie, no słuchaj, dobra.
I tyle.
Nie widzę, że dobrą kawę masz
Kawa musi być. Tak. Dokładnie. Kolejka do kawy jest długa. Są dwa stoiska z kawami.
Tak.
Właśnie takimi kawami, gdzie ktoś przygotowuje tą kawę na prośbę, nie? Są też oczywiście termosy, skąd można sobie to nalać i tak dalej, i tak dalej. No ale wiadomo, że taka świeżo robiona jest lepsza, więc siłą rzeczy.
Wiadomo. No. Nie, to spoko. To fajnie.
Mam jedno zastrzeżenie. Mam jedno zastrzeżenie do tej konferencji. Jak będziecie planować sobie tą konferencję, pamiętajcie, że ta konferencja odbywa się w Niemczech i mam wrażenie, że ona jest, powiedziałbym, dedykowana do niemieckiego rynku. I zasadniczo po raz pierwszy się z tym spotkałem, że na takiej, powiedzmy, nazwijmy to międzynarodowej konferencji, wszyscy, którzy mnie zagadują, zagadują mnie po niemiecku. Dopiero potem się przełączają na angielski. Bo oczywiście wszystkie talki i tak dalej, i tak dalej są po angielsku, ale na przykład napisy, jakieś informacje i tak dalej, i tak dalej, napisy na części z stoisk są po niemiecku. Więc na to trzeba się przygotować i to było dla mnie troszeczkę zaskakujące.
Mhm.
Znaczy, słuchaj, no to jest chyba takie typowe europejskie, jeśli ma być szczery. W Europie bardzo często są konferencje, które jeżeli jest w jakimś kraju, to w tym języku tego kraju są jakieś tam drogowskazy, zagadują cię w tym języku.
Tak, to też prawda.
To jest takie bardzo specyficzne Europy. I tak po prostu jest. Tyle, spoko. No.
To prawda, to prawda, to prawda.
Dzięki ci, Paweł, naprawdę.
No w sumie w Kanadzie mnie zaczepiali po francusku, więc tak, to prawda. <laughs>
No. Także wiesz, spoko. Wiesz co, powiem ci, że nie mam pytań, bo wspomniałeś o KCM i tak naprawdę to było najważniejsze. Wspomniałeś o tym, jaka jest konfa. Powiedz mi, jakbyś miał ją porównać do jakiejś KCD albo na przykład, nie wiem, do KubeCona. No owszem, KubeCon pewnie większy, znaczy tu widać nawet na mapce, że większy. Powiedz mi, jakbyś miał ocenić cena versus jakość, bo mimo wszystko mówisz, że jest ok konferencja, no ale spróbujmy to jakoś zmierzyć. Jakbyś miał porównać cenę jakość KubeCon w skali od 1 do 10 i cena jakość ContainerDays w skali od 1 do 10, to jakbyś to ocenił?
Powiem tak, i z punktu widzenia sponsorów, my tu nie jesteśmy tym razem sponsorami, ale wiem, jakie są ceny. I z punktu widzenia uczestnika ceny są za wysokie.
A. Okej.
A nie powiem, że nie rozumiem dlaczego, bo sam organizuję czy współorganizuję konferencje, wiem, ile to jest wysiłku i tak dalej, i tak dalej, ale ceny są za wysokie. Jeżeli bilet tutaj kosztuje 1000 euro, to tyle samo kosztuje na KubeCon, który jest no, kilkukrotnie większy.
O.
Tak? Okej, powiedziałbym, że to jest, jeżeli chodzi o mikroserwisy, o kontenery, to to jest flagowa konferencja w Europie. Taka, powiedzmy, poza CNCF-owa, nie?
Mhm.
Ale mimo wszystko to jest dużo. To jest dużo.
Mhm.
Koszty stoiska też są wysokie. Znaczy, powiem tak, najdroższe stoiska zahaczają o najtańsze na KubeCona.
O, okej.
To się może wydawać, powiedzmy, że o, to nie? Ale na KubeConie najtańsze stoisko kosztuje 50 tysięcy dolarów. Chyba że jesteś partnerem CNCF-u, no to wtedy, o ile dobrze pamiętam, 38 na KubeCona w Amsterdamie.
Mhm.
Więc to są dosyć wysokie ceny.
Mhm.
Natomiast czy warto tutaj być jako uczestnik i jako wystawca? Myślę, że mimo wszystko tak. To jest jedna z tych konferencji, która naprawdę przyciąga tutaj bardzo wielu ludzi i nawet jeżeli mają stoisk, no ja na przykład miałem bardzo dużo bardzo fajnych rozmów związanych z partnerstwem, z rozwojem pewnych, nie wiem, jakichś tam działań community i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jest mój fokus, więc ja jakby o tym rozmawiam, ale naprawdę wartościowe rozmowy.
Mhm.
I mimo wszystko bym powiedział tak, te około 1000, 1300 osób to jest taka grupa ludzi, która jest ogarnialna, z którą możesz nawiązać jakieś takie, powiedzmy, bliższe troszeczkę relacje i tak dalej, i tak dalej, czy nawet na stoiskach, bo się przewijasz przez te stoiska co chwilę, bo nie masz innego wyjścia, nie? Na KubeConach, eventach i tak dalej, i tak dalej, ci jest ciężko odwiedzić wszystkich. Tutaj w sumie już można by było powiedzieć tak trochę po naszemu, że ze wszystkimi jesteś po imieniu. Więc ma to swoje pozytywy. Natomiast mimo wszystko uważam, że ta konferencja jest troszeczkę za droga. Być może też patrzę z naszej polskiej perspektywy, no ale my robimy ten podcast z naszej polskiej perspektywy. Natomiast porównując, jeżeli chodzi o inne eventy typu KCD i tak dalej, i tak dalej, powiedziałbym, że to jest taki KCD na sterydach, bardzo mini KubeCon.
No dobra.
Jest oczywiście więcej wystawców, no na KCD masz tam maksymalnie, nie wiem, do 10 pewnie, to jest ich więcej, ale jakbym miał gdzieś bardziej zbliżyć, to bym zbliżył to do KCD, do DevOps Daysów, do tego typu eventów, tak powiedzmy 2-3 razy większe niż tego typu eventy. I taki bardzo, bardzo, bardzo mini KubeCon.
Okej. Czyli coś pomiędzy, czyli się tak naprawdę wstrzelili, nie?
Tak. Tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
W miarę.
Mhm.
Spoko, spoko, spoko. No to fajnie. Jak ktoś ma 1000 euro wolne, to why not?
Dokładnie.
Dokładnie.
Dokładnie. Plus dotarcie i hotel, no więc to jest jakby dodatkowo.
Dobra, słuchaj.
Ale powiem tak, jest tu całkiem duża ilość fajnych hoteli w okolicy, więc nawet w przyzwoitych cenach publiczny transport jest naprawdę super.
To Hamburg, nie?
Pod tym względem jest naprawdę, nie ma na co narzekać.
No i gitarka. Super. Dobra. Dzięki Ci, Paweł. Słuchaj, 20 minut, już więcej nie męczę.
<laughs>
Mam nadzieję, że Was zaciekawiliśmy. Zapraszamy na ContainerDays. No i będziemy też, myślę, że w tej formie relacjonować inne konferencje.
Tak.
Dajcie tylko znać jeszcze, jakich informacji ewentualnie byście chcieli usłyszeć, co jest dla Was ważne, co jest dla Was mniej ważne.
Dokładnie.
No i tyle. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.
Trzymajcie się. Do zobaczenia.